Najdroższy chleb świata. Chętnych na zakup nie brakuje. Najdroższy chleb świata. czterystogramowy bochenek kosztuje tysiąc czterysta osiemdziesiąt euro. W małej miejscowości Algatocin koło Malagi wypiekany jest najdroższy na świecie chleb. Za czterystogramowy bochenek trzeba zapłacić tysiąc czterysta osiemdziesiąt euro. Składnikiem usprawiedliwiającym cenę chleba jest dodatek jadalnego złota i srebra. Chętnych na zakup nie brakuje. Do wypieku używa się tylko zdrowych składników najwyższej jakości, robiony jest z organicznej mąki z komosy ryżowej, nasion chia, płatków owsianych i suszonego pomidora, stosuje się twardą wodę z gór Algatocin, słodzony jest tak zwany suchym miodem i doprawiany solą kamienną wydobywaną ręcznie dla uniknięcia szkodzących środowisku detonacji. Złoty chleb jednak najważniejszym składnikiem, usprawiedliwiającym cenę chleba, jest dodatek jadalnego złota i srebra w postaci pyłu, płatków i listków, dodawanych do masy i posypywanych po bochenku. Według właściciela piekarni, Juana Manuela Moreno, złoto i srebro nie mają smaku, a chleb nic nie traci na swoim tradycyjnym smaku, przenoszącym w inną epokę. Jednak, zdaniem piekarza, szlachetne metale mają korzystne działanie dla organizmu, pomagają wyeliminować toksyny i spowalniają starzenie się skóry. Już w dwa tysiące pięćset rok przed naszą erą w Chinach stosowano złoto w celach leczniczych i uważano je za eliksir przedłużający życie, przypomniał Moreno w rozmowie z międzynarodowym czasopismem opowiadającym o luksusowym stylu życia, Condé Nast Traveler. Towar eksportowy na najdroższy chleb świata nie brakuje klientów. Piekarnia wysyła swój specjał głównie do krajów arabskich, Rosji i Chin. Z A ciągle wysyłają samoloty, aby odebrać chleb i przewieźć go do Dubaju, opowiedział. A jeden z klientów w Rosji zamówił naraz jedenaście bochenków i zostawił napiwek w wysokości pięćset euro, dodał. Moreno wysyłał także chleb do Los Angeles. W Hiszpanii miał tylko trzech klientów: arabskiego księcia rezydującego w Marbelli, który na swoje wesele zamówił osiemnaście bochenków, znanego youtubera, który chciał go pokazać na swoim kanale, oraz pewnego emeryta, który nie chciał umrzeć bez skosztowania tego chleba. Następny projekt Moreno to chleb, który ma kosztować dziesięć tysięcy euro za jeden kilogram. Ma to być produkt dostosowany do osobistych wymagań klienta, w którym to zamawiający ma mieć ostatnie słowo.